2, 1 teraz. I robicie obrót i idziecie. Idziecie, idziecie, idziecie. Dobrze. Ale nie w tą stronę. Nie w górę. <laughs> Och. Och, no to se posz. <clears throat> Wypier papier. I cwały, cwały. Nie, jeszcze raz. <laughs> Go, go. O, spadłam z nim.
Ciągnie tego kajtka.
Tak go rozruszałaś właśnie.
Ale drifciory łapiesz.
Tak się rozruszał, kurwa.
Ale się rozruszał. Ale mu się kości zastały, ty.
Nagraj to, Harper.
2, 1 teraz. Go. Miałaś <laughs> Obrót, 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 obrót. O.
Ona przez drzewo wychodzi.
Nie wiem w sumie.
Zastanawiam, czy to na pewno była butelka, nie?
To byłam ja.
Tak! Jedź, jedź, jedź prosto. Prawo, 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 prawo. Prawo! No to twoje lewo, twoje lewo.
O, Muna ścięło. O teleportacja. O mój Boże. Ach. A gdzie Adrian? Adrian! Jest dobrze, jest. O kurde, ale... O chuj, ale wy to... Ale <laughs> lewitujecie, pa! O, dobra, nie za... O, przepraszam. <clears throat> O, dobrze. To tam, to, o, o, ale kombo to rąbało. <laughs> A gdzie jest Moon? A co? <laughs> Zostaw mnie. Pamiętajcie około tamtych kwiatków. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale <laughs> ty bieg <laughs> obok, nie w kwiatki. No i kurde, już tu kamera mi podskoczyła.
Harper, nie ruszaj kamerą. Jak mi dupcy w pokoju kebabem, to się idzie zesrać. Otworzyłam dwa okna. Od 2 godzin mi tak dupcy, że to jest hit.
Na ujęciu będzie latający koń pokczam.
Ten klej jest tak ładny. Ja lubię tego kleja, jest prześliczny, ale go...
Ale mnie ręka boli od naciskania przycisku do mówienia. Już 2 godziny.
Ale serio, jakby to jest też forma odchudzania się przed komputerem, bo się tak męczy człowiek, że jakby wykonuje już ten sam ruch, jakby co ten koń i spala kilogramy, nie? I potem zmęczony cały.
No osioł mnie, kurde, zaatakował.
A nie.
Nie, no ten osioł naprawdę będzie mnie cały czas męczył. Dobra, spadaj, ośle. Czekajcie, muszę go wygonić. Uciekaj.
Wygoń.
Poszedł, nie chcecie. Nie, o, dobra. Dobra, wygoniłam go chyba. Już mi się nie będzie pojawiać. Przepraszam za utrudnienia.
Weź tego osła do serialu.
Nie!
Tak.
Ale słyszę tego osła i jak mi znowu się pojawi powiadomienie z nim, to się popłaczę.
Dzisiaj prawie całe pudełko lodów wdrążoliłam.
<laughs>
A nie powinnam.
Grosza daj Wiedźminowi.
Takie
Godzina 20, prawie druga, a my oglądamy koniki, śpiewamy Wiedźmina.
<laughs> Najlepszy spędzony czas. Wiedźmin to jest Zawsze poziom najwyższy.
Dokładnie.
No.
Ja ci zrobię zdjęcie, zaraz ci wszystko udowodnię.
Tak.
Ustawcie się obok mnie, bo tu jest fotka z małym Munikiem będzie. No.
Biegnijcie, biegnijcie.
Jezus.
Zbij ci Zula. Chodź, Słówko. No już ja to leży drzewo na drodze. No nie.
No nie.
<laughs> Tak zrobię. O kur... No, jak się z tym czujesz, Zula, że nie pomogłaś biednemu Kajetankowi?
No właśnie, no tak właśnie niedobrze, bo ludzie mnie Widzimy jelenia.
<laughs> Tak, ty. <laughs>
Jelenia.
No. Jezu, Alfa, Alwę.
Co?
No zrób tą obrotówkę, szujo, zasrana sowo, pierdzielona. Dobrze nie zostałaś Bogiem. No jeszcze się patrzy, no, co się śmiejesz mi w twarz? No ale że weszłam dosłownie wszystkie krzaki w okolicy. Dobra.
Zaczęłaś wszystkie krzaki, o?
No. Mi się podoba ta Zula, która idzie za dupą Teo. Może paringi zmienimy.
Nie ma.
<laughs>
Chciałam podjechać wiewiórka, ale mi uciekła.
Te wiewiórki zawsze spieprzają.
Skubane. Kurde. No i z kogo ja zrobię obiad?
Hasira masz
Z Harper. Okej, nie potrzeb seksualnych, a nie.
Co?
Chwila, Harper zaspokajanie potrzeb seksualnych, co?
Co?
Z tego, a nie Harper.
Dobra, ja żartowałam ci gdzieś.
Ja jestem od zaspokajania potrzeb seksualnych?
No ale że ty? <laughs> No a u mnie ty k***a Hasira tak tepa w tej we w te. Ona się nie może zdecydować, czy chce iść trochę z tyłu, czy trochę z przodu.
Chyba nie, szkoda.
Daleko jeszcze? No ale daleko jeszcze, czy nie?
Nie.
Nie?
No.
Kusem teraz. Powiem ci, o, no kusem, no to niezły kus.
Masz głos.
Jak gdyby nadrukowane na tym torcie. Co sobie wydrukowałam? Jasne, że brwi Erwina, co innego.
A jeden teraz, go. Alwa. Alwa. 2, 1, teraz go.
Kiss.
Jak myślisz, żeby jechać prosto w lewo, to jedź w prawo. <laughs> Ale dobrze mówię, co nie?
Goniłam.
O, coś jest. Aha, <laughs> topiłyście się. <laughs> A ja się dziwię, co jest, konie mi znikają z ekranu.
Tup, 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 tup.
Ale tutaj jest, czekaj.
Wami, tak?
Jezu, i ten biedny Adrien!
Chyba ta biedna Niko na samym końcu.
Dupa chyba nie wyjdzie. Zrobimy petycję, słuchajcie.
Idziemy na spacer.
Co tam była? Myślałam, że tak śmiesznie wycofasz. <laughs> Ale no spadaj, Beła, no idź sobie już. No, już poszła, poszła, psz, psz. Beła, poszła. Jezu, jeszcze mi kurde. <laughs> Trzy. <laughs> Beła, schowaj się, bo ci coś zrobię. Nie, Beła, nie zryzykuj. Nie, proszę cię. Nie, Beła. Nie wolno. Beła, nie. Kto jest tym klejem?
Beła.
Beła! Nara.